Okej, jestem z powrotem. Witam w drugim odcinku tu GameStrike kropka P L, który strasznie sfailował, gdyż już pozbierał, powiedzmy, tak, z piętnaście żelaza i dwadzieścia dziewięć węgla w pięknym, jego pięknym kanionie. I zapomniał włączyć nagrywanie. No ale cóż. Miałem taki jeden brzydki szum i się cieszę, że nie, nie mam go nagranego. No ej, są czasami plusy, nie? Zrobimy to po mądremu. Hop. Hop. Ta się szybciej przepala. Dużo mam węgla na, na chwilę obecną, więc tak bardzo to nie żałuję. Z tym i tak aż, aż tak dużo go nie mam, ale mm, i tak nie żałuję. Who's your daddy? Zrobię sobie na razie miecz. No, nawet ładny. Trzeba przyznać. No, ładny, ładny. W następnej kolejności zrobię kilof. Mm. Jeden też kamienny, żebym już miał na zapas. Mm. A resztę sobie odłożę. U, tu jeszcze mam. O, proszę. Mamy jedzonko. Trochę szybko zjem. Albo jeszcze zro-, zrobię taki bajer. Hmm. Już nie żałuję. O, taki bajer. Super. <clears throat> Muszę trochę głośniej mówić. Eee, I taki bajer. A drewno pościnamy kiedy indziej. Idealnie starczyło. Cieszę się. Hm, mało coś tego. Trudno. Nie, może sprintować nie będę.
Sobie zrobię beacon tutaj. Szybką farmę nie chcę robić jeszcze. A farmę zrobimy sobie tutaj. O, proszę. Au, klatki. Klatki bolą, głupota niestety nie. Niestety? Może dobrze, że nie boli. Gdyby bolało, no to cóż. Chyba z bólu byście dzisiaj mnie nie słyszeli. Czy ja zrozumcie źle. <clears throat> Nie uważam was za głupich, tylko siebie za głupiego. Bo przez głupotę, bo ona tak bardzo boli, to mnie by bolała, bo ja taki jestem głupi. Eee, pewnie bym mnie śmigował. E? Kumacie? <laughs> Tak, super. Okej. Może tutaj jeszcze sobie tak zrobię, żeby mi żaden mob nie wlazł. O, dwa, trzy, cztery. No. Teraz bierzemy to. Ledwo na jeden bok nam będzie starczało. Nie. No, na jeden bok, jak mówiłem. Może tak. O. Hop. A, tak nam też wejdą. Szlak, zapomniałem. No trudno. To dokończymy kiedy indziej. Z i tak jest lekkie odludzie. Ale chyba na razie możemy sobie troszeczkę zasiać, nie sądzicie? O, szlak, zapomniałem nawodnić. Uff. Tak w ogóle to spójrzcie. Spójrzcie na moją rękę. Teraz trzymam motykę, a teraz kilo. Naprawdę mała różnica, prawda? No cóż, nie obwiniam autora, gdyż naprawdę teksturka jest piękna. Piękna.
Okej, akurat nam na jedno wiadro starczy. Bucket. Server bucket. O, I am so funny. Wykorzystamy głupoty Notcha. Albo i może mądrość Notcha, gdyż jeszcze tego nie naprawił. Przez długie, długie lata oczekiwań. W sumie nie, nie oczekujemy na to, bo my to lubimy. Nieskończone źródło wody. Wszyscy je kochamy! Mm, straszna muzyka. Straszna, straszna. Very bad. Yes. Heavy weapon. And this is my new weapon. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Du, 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 du. Sorry, że nic nie gadam, ale próbuję się skupić na wylewaniu wody. Wylewaniu wody. To nie ma sensu. <laughs> Minecraft, klatkowanie też nie ma sensu. A więc proszę. Bracie, albo współpracujemy. No dobra, nieważne. O, popatrzcie, to ale to jest cudowne. Raz jeszcze Optifine i Minecraft chyba byłby najładniejszą grą świata. Jeżeli jeszcze nie jest. Okej, może tak to rozegram? Ups, my bad. Aha! Wreszcie. Aha, okej. O, sorry, naprawdę, że nic nie gadam, to jest beznadziejny komentarz i nie powinniście mnie... A wiecie co, nieważne. Mhm. Myślę, że w następnym odcinku już będzie wyprawa. O ile taki odcinek będzie. Okej. Ty.
No. I no, pozwiedzamy tutejsze cave'y. Zobaczymy, jak mi to ładnie... Jaki hajs podziemny. Hajs podziemny. I hajs podziemny wygenerowała mi mapa. No i cóż, będziemy się podniecać, jak znajdziemy dirtsy. W tym czasie, jak moje pole się nawadnia, pokopiemy sobie. Jezu, tego tunelu nigdy nie skończę, bo teraz sobie pomyślałem, że skoro nie mamy płotków, to potrzebujemy drewna. A jak potrzebujemy drewna, to oznacza, że musimy mieć drzewka. A drzewek tu jest naprawdę mało. Niestety. Hmm. Naprawdę nudny odcinek. Jest naprawdę spontan totalny, więc mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Chciałem po prostu nagrać tak, żeby było co obejrzeć. Tam troszeczkę moje bardziej osiedlanie się i zbieranie surowców. No wiecie, takie początkujące duperele. Teraz na, na przykład muszę iść spać. O, drzewek. Pan drzewek. Tak się nazywa. No jest noc. Nie rozumiem, o co ci chodzi, Minecraft, ale spoko. Prawda, nie mam ochoty, no może nie mam ochoty, a siły na komentarz. Tak to powiem. O! Jest. Też chciałbym mieć, znaczy mieć, Boże, mm, zrobić serię z gry, w którą będę grał. O kurczę. O! Dobra, okej, nie chciałem, sorry. Okej. Mm, Boże, mam na końcu języka. Nie Super Meat Boy, tylko T-World, T-Worlds chciałem i e, coś z P S P. Ale z tym muszę jeszcze, nad tym muszę jeszcze popracować, więc w ogóle nie powinienem niczego obiecywać. No, ale zobaczymy, jak to będzie. Hmm. Jeszcze mamy dużo czasu przed sobą. Już niedługo wakacje, więc wtedy będzie dużo materiału. Dopiero się wiosna zaczyna. Ja to nagrywam. Piękna pogoda na dworze. Serio.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Niestety miałem malutki, powiedzmy, no nie problem, tylko zagwozdkę chyba. No i tak chciałem tylko ściąć to drzewo, ładnie się pożegnać i wykończyć budowę mojego domu. No, może nie w kolej... Może nie w tej kolejności, no ale już człowiek zmęczony. No, wiecie, o co mi chodzi. Nie wiem czemu, ale czuję się, jakbym nie chciało mi się robić tego odcinka. No serio, nie wiem czemu. O. I woda pójdzie tu. W te dwa miejsca. Uff! Ała! Z moich czasów lagi były mniejsze. O, wtedy miałem dłuższą przerwę od nagrywania. No cóż. O, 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 o. Yy, tak. Chociaż czekajcie, zaraz wrócę. Powiedzmy, że idę na wyprawę. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. A więc żegnam się z wami. Na razie.